Webinarium dotyczące zakładania działalności gospodarczej w Niemczech, w tym zasad rozliczeń podatkowych czy zatrudniania pracowników, poprowadzi ekonomistka z dwudziestopięcioletnim doświadczeniem. Szkolenie odbywać będzie się dwudziestego szóstego kwietnia w godzinach od dziesiątej do dwunastej.
Karkonoska Agencja Rozwoju zaprasza na darmowe szkolenie w formie webinarium, na którym wszyscy, którzy prowadzą działalność gospodarczą w Polsce, a myślą, żeby założyć firmę w Niemczech, oddział, prowadzić tam interesy, działalność, ale też są osobami fizycznymi i chciałyby te osoby pracować po stronie niemieckiej, poznają zasady podatkowe, ubezpieczeniowe, kwestie prawne, w jaki sposób można prowadzić działalność gospodarczą po stronie Saksonii.
Aby wziąć udział w webinarium, należy się zarejestrować.
Rejestrację prowadzimy poprzez stronę internetową forum system kropka e u i zapraszamy wszystkich, którzy są tym zainteresowani, do czynnego udziału.
A po zarejestrowaniu się otrzymają Państwo link do webinaru na platformie Zoom.